Siema. Witam was w bardzo super zajebistym odcinku, mianowicie takim, gdzie po prostu omówię sprawę z tym S M P, co dalej, bo w sumie to nie widzę przyszłości już dla tego S M P, a nie widzę przyszłości tego S M P przez to, że po prostu tutaj <laughs> nikt nie gra, no. Znaleźliśmy ludzi, którzy tak bardzo chcieli grać, tak bardzo chcieli z tego serwera nagrywać, że to hit. No a gdy przychodzi co do czego, to każdy ma to w dupie i zapomina, no. Tak było właśnie w tym przypadku, że zgłosiło się z dziesięć osób może, a grały tylko cztery osoby. I to też do czasu. Nie wiem, ja na serwerze jestem sam od, nie wiem, jakiegoś chyba tygodnia. Czasem tam Fluxis wbił. Od tygodnia, no może i nawet trochę dłużej. No ja tego nie rozumiem, no kurde, ludzie się zgłaszają, bo chcą grać. Okej, wbijają sobie na serwer, <laughs> zbierają żelazne sety i na następny dzień już nie wbijają w ogóle. Co to jest, tylko jednorazowe wejście? Nie wiem, ja tego nie rozumiem. Tak było w przypadku większości osób na tym S M P. I teraz chcę poruszyć sprawę pewnego byłego członka tego S M P, Makarona. Kurwa, chłop ma dwadzieścia trzy lata i jedyne co robi, to psuje grę innym. Wczoraj zgrifował jakieś siedemdziesiąt procent bazy Alexa, wybuchł im skrzynki z itemami, dobrymi itemami i później zrobił to samo u mnie. No patrzcie, jak to wygląda. Nawet kurwa tego pięknego smoka zaczął niszczyć. I to jeszcze bez żadnego powodu. I jeszcze po tym wszystkim <laughs> napisał, że już mu się to S M P znudziło i wyszedł. Po prostu wyszedł. Serio, kurde, patrzcie, jak to wygląda. On wszystko poniszczył. Wszystko totalnie. Nawet villagera zabił. <laughs> Co? Ty nie, no to to jest hit jakiś naprawdę. A Mibex pewnie teraz szczerzy się do monitora. Czekał na ten moment pewnie całe swoje życie. Przynajmniej kaktusów makaron nie zajebał, dziwne. T S M P wytrwało miesiąc i dziesięć dni, więc nie jest źle. No nie wiem, no po prostu z Alexem mamy takie szczęście, że dodajemy osoby, które tak naprawdę mają w dupie tą grę i tylko piszą, że chcą grać. A jak już grają, no to właśnie robią takie rzeczy. Oczywiście mówię o niektórych, bo niektórzy byli naprawdę fajni, spoko i fajnie się z nimi grało, ale no tacy ludzie jak Makaron to no nie powinni już być na żadne S M P u żadnych twórców przyjmowani właśnie przez takie akcje. I to bez powodu, naprawdę, bez powodu. Nic mu nie zrobiliśmy. No na razie to jest koniec tego S M P, no właśnie przez to, co powiedziałem dzisiaj. No bo no tutaj nikt nie gra, no a co ja będę sam nagrywać? No a może będę, tylko że coś innego też na moim kanale, co jeszcze się nie pojawiło.
Czyli może, nie wiem, jakiś, jakiś hardcore? Możecie napisać, co o tym sądzicie, chętnie poczytam. Czy ja wszystkie komentarze zawsze czytam, ale to, to teraz szczególnie poczytam. Postaram się coś takiego zrobić, jeżeli większość osób by chciała na przykład. <laughs> No bo o tym S M P to na razie, no, no nie, no, no szanujmy się, no ale no jak ja mam tutaj sam grać, jeszcze jak jest wszystko poniszczone, mi się tego nie chce odbudowywać, bo w sumie po co, jak i tak już raczej żaden film z tego S M P nie powstanie na moim kanale, ani u innych. Raczej tak na jakieś siedemdziesiąt pięć procent. No nie wiem, <laughs> no to jest naprawdę jakieś no, niepoważne. To jest dla mnie trochę śmieszne i trochę przykre, bo fajnie się to grało. No i to się właśnie tak skończyło, że ludzie przestali grać, Makaron wszystko poniszczył. To w sumie tyle, no. Nie będę was już tutaj dłużej trzymać. No i mówię wam, że to jest raczej na siedemdziesiąt pięć procent koniec. Zobaczymy w przyszłości. A jak coś, to oczywiście zostaniecie poinformowani. No i co? No i w sumie chyba na tym będę kończyć, tak? No fajnie się grało, fajnie było, ale się skończyło. Trzymajcie się, jak macie jakieś S M P i kogoś chcecie dodawać, to uważajcie właśnie na takich ludzi jak Makaron, bo oni wam tylko będą niszczyć grę. No kurde. I no, ja się tutaj będę z wami żegnać. Trzymajcie się i... No bo dobra, jeszcze dalej trochę. Trzymajcie się i siema.